Cześć. Świadomy sukces, Irena Dudek. Pozbądź się ciężaru, który niesie Twoja dusza. Wybacz. Tak, po prostu wybacz. W ten sposób zrzucisz wielki ciężar swojej duszy. Wiem, że wybaczyć komuś wielkiej krzywdy, jaką nam ten ktoś zrobił, nie jest łatwe. Wymaga to wielkiej pracy nad sobą i jest dużym przeżyciem. Jednak warto się na to zdobyć, gdyż oczyszczamy naszą duszę, która nosi cały ciężar naszego konfliktu. Nasza psychika odpoczywa. Nagle odczujemy wielką lekkość na sercu. Natomiast jeśli nie wybaczysz, to szkodzisz swojemu zdrowiu oraz zanieczyszczasz swoją przestrzeń duchową. Gęsta czarna energia będzie przytłaczać cię przez resztę życia. Wszelka dobra energia będzie blokowana przez trawiący cię jad. Pomyśl nad tym. Zasubskrybuj i pobierz darmowego e-booka 11 kroków do świadomego sukcesu. Pozdrawiam.